Nic nie. Chodź przynieś. Szanti, przynieś piłeczkę szybko. Szanti, przynieś piłeczkę. Przynieś piłeczkę. Przynieś. Patrz, jak to łobuziara. Się popisuje. Przynieś piłkę.
<laughs>
Przynieś piłkę.
Jest czysto, to się niech się wytarza, no co? Brudna nie będzie. Jak jej dobrze.
Niech się pomyje, jasne.
Teraz jej pozwól, jakby było błoto, to cię rozumiem, ale taki śnieżek to sama radocha. O.
No przynieś, Szanti. Hej, piłka. Ja się baw, ale bez piłki.
Nie.
Nie, trzeba się baw. Masz. <laughs> Patrz. No, tak dobrze tutaj jest, tak wiesz co, w miarę dużo śniegu.
Mm.
Myślałam, że będzie błoto po prostu.
Mm.
A tutaj dużo śniegu jest. A ciężko po śniegu.
Mm.
<laughs> Jak się przewraca.
Jaka zadowolona.
Chodzę. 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 A tu.
Co, idziemy dalej?
No, idziemy.